Ty, Zan, a może chcesz dzisiaj tego rasta jeszcze ojebać?
Nie, ja się dzisiaj źle czuję.
<laughs> Głowa mnie boli. Jodek pisze?
Gdzieś pisał. Coś tam chciał.
Widzę, coś tak nieśmiało się tutaj, wiesz.
Piszę nadal.
A co tam w pącicie? <laughs>
<laughs> No, pisze, pisze.
Ale to będzie długi wywód, to widzę, że chyba to nie będzie takie, że zaraz do was dołączę, tylko raczej tak no, mi się teraz PUBG strasznie nie podoba, bo się bardzo obraziłem, bo mnie bardzo stresuje. Także ja nie wiem, no dobra, dobijam. <laughs>
No i już mnie zaintrygował ten Jadek.
No kurwa, będzie wywód. <laughs> Już nawet na mapę nie patrzę.
To Sosnówka, żeby zdążyć przeczytać?
No, spróbuję.
Sosnówka zdążymy przeczytać, co Jadek.
On se tam jedną literę O. 0.9 minuty równa się 0,9 razy minuta razy równa się 0,9 razy 60 sekund równa się 54 sekundy, trollface. A tak na serio, te cudzysłów, zgaduję, że za 7 minut, ale bo cudzysłów, bo wiecie, 69 te sprawy, <laughs> kurwa, co on chyba rucha. Okej, kończę udawać, że umiem śmieszkować. <laughs> Dawaj grać. <laughs>
Jadka to bym posłuchał teraz chętnie.
No.
Muszę powiedzieć.
<laughs> Bo...
Co napisał?
Nope, nie dam się w to wciągnąć, nie chce mi się instalować. O, to jest nawet nie Rage Quit, to jest Rage Uninstall. Dobry wieczór, Jotku, właśnie cię obgadujemy. <laughs> Tak. Fuck it.
Zmiana planów.
Dobra.
Widziałem, jak mało osób skoczyło z samolotu, więc powinno tu być spoko.
Wszyscy wyskoczyli, bo nikt nie czekał w samolocie, aż coś Jodek napisze, tylko my. <laughs>
Kurkę ktoś chce lunetę?
Ja już mam ósemkę, dziękuję. I Wintoreza.
Też mam.
A co to jest to Ace 3-2?
No to jest właśnie ten nowy karabinek na 7,62, ale podobno strzela trochę bardziej jak M4, że jest taki trochę łatwiejszy do ogarnięcia.
Nowy karabin. Tak.
Recoil. Tak.
Izraelski. Jeśli cię to nie zdraży.
Wiecie, co wam powiem?
Nie.
Napiję się piwa.
<laughs> Kurwa, jakie wyznania. Dzięki, że się z nami dzielisz. Każdy ma gorsze dni.
No bo tak jedziemy,
20?
Chodzimy w to.
jedziemy i...
A nie, to wiadomo, jak się jeździ, to trzeba.
No.
A to chyba
Chodzimy w to.
Akurat jak nalewam.
Czekaj.
<laughs> Chyba co?
Skaw. Skaw tam jest.
Skaw?
Bocik.
Spinguj.
Headshot. Jaki ping.
To nieważne. Jak nie dostałem, kurwa, 3 razy go trafiłem, na asysty nie dostałem.
Idziemy tam.
Co za scam.
Bo ja go powaliłem. Już był powalony.
Jest bot, scav. Teraz ja ci nie spinguję, ha, ha, ha.
Ale ładny headshot.
No.
Pierwszy strzał. Gracze tak wala, nie w boty.
<laughs> Graczy to ja nie umiem.
Ja nie wiem, czy wiecie, ale do mnie strzelają ciągle.
Tak, UAZ przejechał. No, było się nie wystawiać, słuchaj. A wiesz skąd?
Wiem.
No to też info jakbyś...
Zabiłem obu. Nie, sorry.
<laughs> A nieważne. Następnym razem jebał to pies. Jak będą do ciebie strzelać, pierdolę. Z tymi sobie poradziłeś, to i z następnymi sobie poradzisz.
<laughs> Ty, ale ci się nie ruszali.
Trochę im amunicji joinknę i tyle.
O, samochód mamy.
A w sumie... A czekaj, oni jadą dalej. Kurwa! Tu jest ten UAZ.
To jeden.
Dawajcie do UAZa.
Jeden.
No jak jeden, to nawet lepiej. Możemy strzelać, a oni nie. On. Robimy wielki pościg. Mike, szybko.
Dobra.
Biegnę.
Bijaj.
Jedziemy.
Masz coś do strzelania przez szybę?
No pewnie.
Czekaj. Słyszę dziada. Jest. O nie, nie w siebie, nie w siebie!
Wow! Mike mnie rozjebał.
Dobra, olewamy go. We leave no man behind.
Kurwa. Czemu żeś zmienił miejscówę?
Nic nie zmieniałem.
<laughs> Siedział tak jak siedział, kurwa. Człowieku.
Poczekaj, to ja będę wsiadał z
Oj, zawraca, zawraca, zawraca. Kurwa, nie!
Jezu!
Dobrze.
Podnieś.
O, robione.
Następny, następny!
Drugi, drugi, drugi! 350. Strzela z samochodu.
Dobra, stawiam Zana, bo to...
Kurwa. Wysiadł.
Dobra, przeżyj, nie daj się zabić.
Za tym ja już leżę.
Ja wiem, nie daj się zabić. Kurwa! <laughs> Kropek! Chuju ty. O tak, zabij Majka, dobrze. <laughs> Podbiega, podbiega ci!
Nie, nie mnie. Biegnie, biegnie.
O!
Ale granatem go porobił.
Ja kocham granaty.
Piękne.
Zan, jesteś moim mistrzem po prostu.
Piękne.
Widziałem samochód. Tam daleko na 340.
Czekaj, ja go podniosę, ja go podniosę. Ty nas osłaniaj, bo ja nie jestem od tego.
Dobra, ja się Dobra. I czerwona strefa. <laughs>
<laughs> Jak pierdolnie zaraz.
<laughs>
Czujecie to?
Ciuję! <laughs> Ciuję!
Ciuję.
Czuję. <laughs>
Nie chciałem o tym wspominać, ale ta sytuacja by się nie wydarzyła, jakby Mike mnie nie zabił.
Ja sobie właśnie... <laughs>
O!
Było dobrze.
Hełm niezniszczony. Ale super. Opłacało się go.
A mojego mi nawet nie zniszczył. Wow.
Mike, stworzyłeś piękną sytuację.
Ach. Cieszy mnie to.
O!
<laughs> Santy też. <laughs> Jestem z ciebie dumny.
<laughs>
<laughs>
Patrzyłem w lewo.
W końcu nauki brał u znakomitego tego
Mistrza Borsio jazdy. Po lewej
Dokładnie.
mistrza.
flara na 290. Być może będzie jakiś zrzucik albo coś.
Panikowałem. Gdzie ja wjechałem tak w ogóle? Co mnie nikt nie zaskoczył?
Właśnie to nas zaraz tak rozpiździ. Ale dobrze, to byłby nawet lepszy klip. <laughs>
<laughs>
Wszystko dla oglądalności.
Szpital?
O, jeszcze nawet ta lotnia.
Szpital? Szpital? Może być szpital, no.
Dawajcie. Na górkę tu wejdziemy, nie?
O, albo na górkę, no.
Skoro jesteśmy snajperscy.
Jeszcze jak.
Jak macie zapas energetyków, to sobie weźcie. Bo będziemy odsłonięci.
No, z tym gorzej. Ale to...
Słychać jakiś coś? A, to samolot.
Piątki oddam, jak ktoś potrzebuje.
No mam piątki, mam ten kara.
Panowie, na 50 baguś stoi, ale nie wiem, czy on był parkowany, czy nie.
No chyba ktoś podjechał nim.
Chyba tak, nie? No nieważne. Skup się na szpitalu, Borsio. Plecy masz kryte.
Skupiam, skupiam. Cholera. Niezwykle skupiony. O, tu jest taki fajny kamień tutaj.
To ty, Mike, patrz tu.
Biega tam koleś. Biega tam koleś.
Gdzie?
Dobra.
Gdzieś.
Poczekaj, masz wejdzie to.
Chyba że to Zan mi wszedł w lunetę.
Tutaj.
<laughs> Aż takie zbliżenie masz?
No ósemkę mam.
Wiecie co?
Wszyscy mamy ósemkę ładnie.
Nie, jest koleś w tym. W hangarze. Bo widziałem go przed chwilą.
Czekaj, aż wybiegnie.
No teraz pewnie wybiegnie tyłem.
Dobra.
Lutuje ogólnie, to tak coś mi się wydaje. O i słychać tego.
Czekaj. Kto strzela?
Plumkacza.
Ktoś koła rozwala w tym bagusiu.
No.
A nas nie widzi.
To ja byłem.
Aha. No dobra.
Przecież stłumiony cały jestem, to chciałem wykorzystać.
Dobra, musi biec w naszą stronę.
No.
My mamy łaza zaparkowanego, więc spoko.
On już pojazdu nie ma. Nie przebiegł jakoś tyłem do drugiego magazynu, nie?
No. Z pierwszego przyszedł, z tego najdalej.
A, okej.
No siedzi na pewno w tym, co ten.
To spingowany.
Tak. Załyknę.
Jest przy bagusiu.
Ha!
Pięknie.
<laughs> Metal
Czemu nie zostało?
O.
Frank.
<laughs>
Chyba leży.
Leży, leży.
Dostał heada. Jezus Maria, tu jest tak inne sterowanie do Hell Let Loose'a, żeby...
Ty, Borsio, na górce.
Co?
A nie, widzę motor. Nie człowieka, ale motor.
Tak, leży motor, no.
115.
Widzę człowieka, jest wyżej. O, panie. <laughs> Jakbym go trafił z takiej odległości, to by było słodko.
O, a nie.
No mówię, to jest...
To nie z tego.
Uj, jeszcze jeden. No, dwóch jest na tej górce.
A, widzę, teraz ich widzę.
Nie widzą mnie. Nie. Bo wy tu biegać? Tak. Bo dostaję, ale od kogoś innego.
Trafiłem jednego.
A, to ty go trafiłeś, dobra.
Dostał raz i oddał raz.
Dostał!
Raz.
Jeden dostał.
Dobra, ściągam na siebie ogień. Bo i tak te kule długo lecą.
O, chyba zaczęli do mnie walić. O, tak. Chowam się. Jak mi pancerz rozjebali, no. Ty, strefa, ty!
Kurwa.
Bardzo niedobrze.
Jak fajnie błyszczą tam z góry. Jak ze trzech strzałów.
Tak.
Aha, ktoś mnie sprzątnął.
Okej, Mike, biegnę do ciebie.
Ale skąd to nie wiem.
O chuj. Ja też dostanę zaraz.
A to tam z góry, tak?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jezu!
No tak, z góry.
Tak, tak. Dobra, ja biegnę po łazo. No ogólnie ammo to im nie brakuje, nie?
Nie. Ale mi też w sumie, tylko no...
Ja mam 400 też.
Ja mam 200.
Medykamentów trochę mi brakuje.
Podjeżdżam.
Dobra.
Dawajcie, może się wykrwawią w strefie.
Czekaj, Imperium kontratakuje, kurwa.
Dawaj, Borsio, wskakuj, jestem z tyłu.
Ech.
O!
Teraz to mają używanie.
Mhm. Oj, biegnie. Oznaczam go. O kurwa, on mnie też oznaczył, ty. I to on... Uważaj, bo ma tą
No ma.
lornetę.
No.
Ma M24.
Czekaj, schodź, zaraz ci podniosę.
No wejdę za tego, za kamyczka.
Mhm. Przygotowuję.
Dobrze.
Nie masz medykamentów, nie?
Bandaży jeszcze mam chyba z 5.
Kurwa, dostał 3 razy.
Dobra, to używaj, używaj.
Nie padł. 3 razy
No,
3.
dostał. Jest...
3. Nie 5.
mam o tyle przejebane, że oni mają tą lornetkę. Ona jest mega OP.
A, tego.
Spingujesz Zan?
O, nie wierzę, heada dostałem.
Obserwatora.
Tak. Czekaj, tu jesteśmy w miarę
No to ta, to nie dziwota,
Schowam się za tym.
bezpieczni.
że oni tam nas...
Spoko, spoko, czekaj, schowam się.
Ale tu jesteśmy bezpieczni.
To nie dziwota, że oni nas
Coś pewien?
Pa.
tam klepali jak kaczki. Tej górki.
Dobra. Dobra, powaliłem jeszcze jednego.
No tam widziałem.
Tak.
Cały czas jest tam ten, co ich zabił.
Kurwa, schował mi się za domek.
Muszę się uleczyć.
Jest ten biały.
A tam jest jeszcze. Kurw.
Tam dwóch na ciężarówce. Z tyłu, o. Dobrze. Kurwa, nie! Nie, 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 nie. Dobijcie mi go, błagam. Przez ulicę przechodzi. Jeden fiuter.
Jeden jest na moim trupie.
A, dobra, już ktoś go dobił.
Zan.
Ty, a zdążysz mi pomóc? Nie zdążysz. Dobra, nieważne, nieważne. Nice.
Po lewej bardziej.
Ty, Borsio.
Mhm. Nie, ja już, wiesz, dead, więc na spokojnie teraz.
A!
O!
<laughs>
Jednak ci z górki. No ale co, czwarty ten i w sumie było fajnie.
Tak. Było dobrze.
Ładnie, ładnie było, ładnie.